Witam serdecznie, z tej strony ZaiberX. Dzisiaj pokażę fenomenalne miejsce, w którym znajduje się cała masa broni, w tym niezniszczonej. E, mianowicie będzie tutaj dwóch martwych wojskowych, każdy z nich będzie po prostu zaopatrzony w tonę amunicji, ja już trochę wyzbierałem tej amunicji, e, bronie. Oraz nie wiem, czy to nie jest randomowe, jeżeli nie, to też fenomenalny artefakt, jakim jest płynna skała, dająca ochronę przed promieniowaniem maksymalną, ochronę chemiczną maksymalną i to wszystko bez promieniowania, więc po prostu totalny kocur. E, dobra. Tutaj mamy jeszcze drugiego. Jak można zobaczyć, mamy R K M-a, e, co tu jest? S P S A, czyli shotguna, mamy też e, Gordona. No po prostu full wypas malina. Dobra, ale pomału, technika małych kroków, gdzie to się znajduje? Jesteśmy w rejonie Jantar. To jest od Rostoku, czyli w lewo i idziemy do góry. Bunkier naukowców. Wejście jest normalne z jednej strony, jak można zaobserwować, albo nawet chyba z dwóch stron. Nieważne. Jeżeli chodzi o walkę, tutaj będzie jeden przeciwnik, ten psioniczny dziad. Chwilę się pomęczymy, ale jak już mamy choćby średniej klasy wyposażenie, spokojnie powinniśmy go dojechać. Po tych beczkach musimy wskoczyć do góry i w tym przypadku mamy po jednej i po drugiej stronie, po tym wojskowym, każdym napchanym po brzegi, jeżeli chodzi o fancioszki, więc po prostu kocur w C H. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, jeszcze raz na mapie pokażę. Jest to bunkier naukowców.